Witam Was wszystkich serdecznie w trzecim odcinku świątecznym wydaniach naszych zdrapek tutaj tego. A co mieliśmy w poprzednim oknach zdrapek w tym świątecznym kalendarzu? Odsunęliśmy dwa okna, a i tu drugim nic nie było, ale dzisiaj też wchodzi jako jedna zdrapka, czyli wygrywamy od Le- Roberta Lewandowskiego. Dzisiaj, dzisiaj taka pierwsza zdrapka tutaj u nas w programie, w tym świątecznym klimacie, bo w poprzednich sezonach ona była już.
Pierwszy raz. Nie.
Tak, była już. Ta była ta inna. Była już ta szybsza, ale to była ta pierwszej edycji. A to jest drugiej edycji. Była, była. E, dobra, to co?
Nie wiem, zobacz. Może była.
Zaczniemy, zaczniemy dzisiaj kalendarz. E, a i na końcu kalendarz drugi odsłonimy dzisiaj w takim naszym programie. Zaczniemy pierwszą zdrapkę, czyli kalendarz.
Dobra. Gra trzecia. Tamte były poprzednie wczoraj i przedwczoraj byli. Jak widzicie, byli wczoraj, przedwczoraj, a dzisiaj mamy trójkę.
A dzisiejszy, dzisiaj trzecie okno odsłaniamy w naszym programie. Co mamy, co mamy, co mamy i mamy.
Anioł.
Anioł mamy, aniołowie. Hmm. Czyli aniołowie, trzecie okno nic nam nie dało. No, no takie widzimy, tak wszyscy widzimy.
Może próbuj coś.
No czwarte i piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte. Takie okna by odsłonić też jest prawdą mnie powiedzieć. Też odsłonić. Także widzimy, co widzimy w tym naszym sobotnim odcinku tego dzisiejszego wieczora. Po osiemnastej oglądajcie te zdrapki, a przejdziemy do Roberta Lewandowskiego, czyli zdrapki wygrywamy, czyli do zdrapki drugiej.
Dobra. Wygrywamy zdrapki od Roberta. Zobaczmy, co Robert da.
Widzicie, jakie tło mamy świąteczne przygotowane na odcinek?
Dobra, patrzymy, co tu będzie.
No. Dobra, zdrap całe pole gry, jeśli jakikolwiek z twoich liczb
Jakiejkolwiek z twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrających liczb, wygrałeś przepisaną do niej kwotę. Znajdź symbol koszulka.
i wygry przepisano do nich kwotę. Znajdź symbol, yy, do niego znajdź symbol, co to jest?
Hmm, to co?
Chyba piłki, nie?
Nie.
Nie wiem, co to może być.
But, but.
Buta chyba. Przepisano wygraną pomnóż razy dwa, wygrane sumują się.
Wygrane sumują się. Zobaczymy, co będzie.
No tak, tak wiadomo, wszystkie są takie same liczby wygrywane, które tu są u nas na tym. A co mamy? trzydzieści siedem. Mamy dwadzieścia trzy. Mamy piętnastkę.
Mamy trzydzieści dwa i mamy trzydzieści sześć.
Obok.
No, obok, obok. I pierwsza piłka to będzie trzydzieści złotych. Nie, dwadzieścia osiem.
Bo mają tak źle nam wymierzone.
No, wydrukowane mają źle. trzydzieści dziewięć. trzydzieści siedem. Jest, jest.
Uuu, no zobaczymy co będzie.
Lewandowski nam dał.
siedemnaście.
Nie ma siedemnastki, ale jest za to szesnastka.
Też nie.
trzydzieści pięć.
Też nie.
Mhm.
A dopiero zdrapka się zaczęła.
dwadzieścia sześć.
trzydzieści cztery.
trzydzieści cztery. dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć.
Nie ma. Jedenastka.
Jedenastka. Nie ma. dwadzieścia siedem. Nie ma.
Nie ma.
Trzynastka też nie ma.
Nie ma.
dwadzieścia dwa też nie ma.
Nie ma. trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem też nie ma.
Też nie ma.
dwadzieścia cztery też nie ma.
dwadzieścia cztery.
Czternastka też nie ma.
Nie ma czternastki. Osiemnastka.
Osiemnastka nie ma.
Nie ma.
dwadzieścia pięć nie ma.
dwadzieścia pięć. Nie ma. trzydzieści też nie ma.
trzydzieści trzy nie ma. Dwunastka nie ma.
Nie ma dwunastki, jest do góry.
I koniec już.
Drugi jest zdrapką. O.
Nie, już więcej nie ma. Kot jest.
A czyli tylko wygraliśmy dziesięć złotych się nam zwróciło.
Zobaczymy. Patrzymy.
No dobra, to odsłaniaj tam, zobaczymy ile już mamy. Ty, ale w poprzednim odcinku też wygraliśmy.
Tak.
To, to nam przynosi szczęście.
W wczorajszym odcinku wszystkie vlogmasy będą wygrywające.
<laughs> No tak jak pójdzie, to trzeci odcinek jest wygrywający. <laughs> No dobra, dobra, dobra.
No.
Mamy to mamy. Sami widzimy, że dziesięć złotych jest wygrane. A gdzie są symbole?
Ja widziałem, tu jedno było C. Jest drugie C.
To trzy razy trzy razy C jest, tak? Co tu mam dalej, dalej? Gdzie jest jeszcze jedno C? A jest C, już widzę. Tu kod trzydzieści osiem masz. Tu, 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 tu.
Aha, jest, no. A kot?
Kod jest.
To, a tu jest, dobra.
Dobra. To tak, widzimy, wygraliśmy dziesięć złotych w tej zdrapce, a przejdziemy do zdrapki, czyli świątecznej kalendarza. Adw- kalendarz adwentowy, czyli świąteczny kalendarz już teraz w waszych oczach. No i teraz na szybki kalendarzyk sprawdzamy trójeczkę.
Dobra. Trójeczka. Jak w początku i na końcu.
<laughs> Trójeczka, trójeczka mamy.
A, a przypominam, co tu było trzeba znaleźć.
Dobra, dobra, tam masz u góry.
Yy, gwiazdę było trzeba znaleźć. Dobra.
Nie trzęść kamerą.
I mamy świecza za trzydzieści złotych, czyli nic też nie mamy tutaj okien, nie, no to jest dopiero trzecie okno, nie?
I świece.
A gdzie, a gdzie jeszcze te dwadzieścia jeden okien?
A jak będzie wygrane, to zobaczymy dopiero dwudziestego piątego grudnia.
<laughs> No, takie podsumowanie odcinka będzie zrobione. Takie i takie i takie. Dobra, to co, kochani, lecimy, już kończymy.
Do jutra.
Do jutra, kochani. Jutro jesteśmy dla was, do waszej dyspozycji o osiemnastej się widzimy, słyszymy. Także co, nic nie pozostaje się z wami pożegnać. Wpadnijcie jeszcze na stronę granik kropka p l, na Facebooka, na TikToka, Instagrama, Twittera i Snapchat o nazwie GranikTy. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w tym świątecznym klimacie. Bye bye. Merry, Merry Christmas.
Do jutra.